Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś poszukujemy idealnego miejsca na biwak. Aktualnie znajdujemy się za albo przed zamkiem Streczno na Słowacji. Ja już tu kiedyś byłem w zimę, ale dziś nie będę latać dronem. Niech helikoptery latają. Napijmy się kawy. W zasadzie to można by powiedzieć, że podróżujemy bez planu i plan teraz ustalamy. Ta miejscówka tutaj pod Hrad Streczno no jakaś super nie jest, aczkolwiek widok jest na zamek bardzo ładny. Myślałem, że pojedziemy dzisiaj na jakiś offroad w góry, ale ustalenia zmierzają do co? Biwaku nad jeziorem, tak? To jest jezioro? Tak. I zobaczymy, jak to tam wszystko będzie wyglądało. Chyba zaraz uruchomię drona. Nie chce mi się, ale tak zrobię. Bo skoro w każdym odcinku pojawiam się gdzieś z dronem, tak i teraz musi być. Zatem zobaczcie, jak wygląda Hrad Streczno w czerwcu.
Patrz, do tego jest... Nie, do tego jest 68 km 2 godziny, a do tego jest 88 km 1,5 godziny. Tu jest jezioro Ontario. I to jest to, co na początku ci pokazywałem, widziałeś?
No.
No ono też jest spoko w sumie. A tutaj jest super jezioro i tutaj, widzisz?
Orawskie.
Orawskie, Lipowska Mara.
Pojedziemy na Orawskie.
My jesteśmy tu, a to jezioro blisko jest tu. Więc możemy ewentualnie przez te blisko przejechać. Jakby było spoko, to zostaniemy, a jak nie, to na któreś z tych dwóch pojedziemy.
Dobra.
Tylko wyprostuj koła!
Że tam koło jest?
Tak. Nie chcę wjechać na tego trapa. No i no. No dawaj.
Przecież on tu nie wjedzie! Spoko! On tam wjedzie, ale on stąd nigdy nie wyjedzie.
Volkswagenem Caddy gościu wjechał na łańcuchu, a my nie. Patrz, jak mamy tutaj rowki poładowane. Wiemy jedno, facet tu wjechał, bardzo się ślizgał, ale wiemy, że też nie wyjedzie, nie?
No grubo.
Ja myślę, że nie wyjedzie. Nie, to nie ma sensu, mieliśmy sobie zrobić teraz biwak, a nie offroad.
Na pewno.
I tak oto po wielu trudach, po całej tej głodówce <laughs> znaleźliśmy chyba miejsce. Jej! Super. Tu stajemy?
No.
Ekstra. Zadowolony jesteś z miejscówki?
Tak, sam ją znalazłem.
Super, nie? Jeszcze wejście po schodkach w ogóle, nie?
No i tak.
Czy tam zejście.
No patrz, tak o jakby stanąć i wtedy będziemy tutaj, wiesz, całkowicie zablokowani, a sobie tutaj tylko ten tył w razie czego.
No tylko dobrze, żebyśmy mieli widok tam, nie?
No tak, no właśnie. Dlatego możemy stanąć tak.
A nie tu. No tu, na schodkach.
No.
No, przecież nikt nie przyjdzie tu w nocy już.
Znaczy, nawet jak przyjdzie, to nie wejdzie. Tam mają drugie wejście.
<laughs> Właściwie to jesteśmy niedaleko polskiej granicy. Trapy umyte w jeziorze. Miejsce przygotowane na posiedzenie. Także czas działać. O, Kuba, typowy harcerz.
Scout.
Scout. Kwatermaster. Była jakaś taka gra, Scout Quartermaster. Znasz taką grę? O, Dronozaur Team. Skąd masz taką czapkę?
Dostałem.
Wow. Fajna czapka, też chciałbym taką mieć.
Ty masz taką?
Nie mam Dronozaur Team, mam Dronozaur. Ale wy możecie mieć Dronozaur Team. Kuba, kto cię szkolił z tym? To od bushcraftowego?
Nie, ja sam wszystko wiedziałem, jak to robić.
Sam to zrobiłeś?
Nie, kupiłem.
Gdzie to takie rzeczy się kupuje? Musiałeś naoglądać się filmów w internetach.
Tak, przygotowałem się do tego biwaku, żeby nie być gorszym.
Gorszym. Ja to jeżdżę z samymi profesjonalistami, dlatego nic nie muszę robić. Kiełbaska jest zrobiona. Dziękuję. Ach, to zapomniałem, że to jeszcze trzeba upiec. No dobra, to w takim razie zobaczmy, jak wygląda miejscowa z drona i do dzieła. Całą tą robotę robi dzisiaj, chciałem powiedzieć widok z drona, ale nie widok z drona, tylko no, widok na Tatry Małe. My jesteśmy po mięsku, które sobie przygotowaliśmy. Byliśmy bardzo głodni, ponieważ no, wstaliśmy chyba o 4:00 i dosyć sporo nam się zeszło, aby tu przyjechać, ale oczywiście opłacało się być bardzo cierpliwym, bo mieliśmy 3 miejsca albo 4, albo nawet 5 miejsc, w których byliśmy i w których no nie zostaliśmy z różnych powodów. Albo ktoś tam był i nie chcieliśmy mu przeszkadzać, albo się zakopaliśmy, albo po prostu nam miejsce nie pasowało. Tu jest świetnie, poznaliśmy fajną parę, no takich, jak oni tam, jak można tych państwa nazwać, no takich słowa, o, dziadków już tam, dziadków, młodzi duchem.
Słowacki dziad.
No to ci słoweńscy, słowaccy dziadkowie, no mieli gdzieś tak, no myślę, że z 70 mogą mieć, nie?
No jak nie więcej.
No i bardzo miło sobie porozmawialiśmy tutaj z panią i później pan do nas doszedł. Mają tutaj obok działeczkę, a my biwakujemy. Pani powiedziała, że bardzo miło było nas poznać i tak dalej, i tak dalej. Tak się robi różyczkę. Skąd masz to?
Z internetu.
Skąd to masz?
Od bushcraftowego.
Dał ci?
Nie, bo to będzie lokowanie produktu.
Kupiłeś?
Tak, ale powinien mi to dać.
Dlaczego to kupiłeś?
Bo mnie przekonał na swoich filmach.
Ile razy na tym robiłeś?
Bardzo dużo.
Serio?
No.
Ja myślałem, że tylko jak ostatnim razem byliśmy.
Nie, za każdym razem to robię na tym.
Czyli 2 razy. <laughs> Za każdym razem, czyli 2 razy.
Nie, dużo więcej. Nawet w domu paliłem na tym.
No, jakby komuś, wiecie, zabrakło gazu w domu, to polecamy produkt tutaj od tego pana.
Nie.
Ciekawe, ile nam zapłaci za to.
Może dać nam nowe na przykład, nie? Jakby co. Bushcraftowy to może być twoja reklama. Gdyby jednak bushcraftowy nie chciał nam zasponsorować nowego towaru, no to poraczmy się tym pięknym, wspaniałym widokiem. Pani powiedziała, że tam w dole też można się zdrzemnąć. Ja tam widzę, że tam w ogóle mają jakieś łódki. Strasznie dużo muszek już się zrobiło, ale nam to nie robi nic. Zobaczcie tu i zobaczcie tu. Tak naprawdę jest bardzo czysta woda. Ta woda była zimna chyba, nie? Pierwszy raz w życiu użyłem trapów. Jak wiecie, ciągle modyfikacje trwają u pana Krzysztofa z Kolumbusa. I dziś użyłem trapów i stwierdziłem, że tych trapów jest za mało. Teren był naprawdę bardzo, bardzo grząski, że te trapy trzeba było no, wypłukać już tutaj w jeziorze. Jak to działa? Proszę bardzo, Kuba mówi, że to trzeba dosuwać. Jak widzicie, z outdoorem mam tyle wspólnego, co nic, ale jeśli ja potrafię, to wy również będziecie potrafili to zrobić. Żebyś sobie palca nie przekroił, bo będziemy albo do Trzebnicy jechali, albo ten.
Mam apteczkę.
A masz apteczkę?
Mam.
No dobra, to zszyjemy. O kurde, jaki dzik. W zasadzie to wiem, kiedy spodobał mi się bushcraft. A ty wiesz, kiedy spodobał się tobie?
Nie. Zawsze mi się podobał.
No nie, no wiadomo, że jak było się małym dzieckiem i tak dalej, to chyba...
Ja byłem harcerzem kiedyś.
No to już był taki bushcraft, nie? Taki biwak, namioty.
Mi się bardzo podobało, jak byłem harcerzem.
Tak, tak. No to było spoko.
Nie pali się.
Teraz duży mam szacunek do młodych takich harcerzy, że dzieciaki są zajawione czymś. Ale tak teraz ostatnio na poważnie bardzo mi się spodobał outdoor, biwak, jak robiłem nożoroba. Tak. I Bartek robi dalej noże, takie bardzo customowe. Możecie sobie to zobaczyć na YouTubie. Zlinkowane jest na dole. I w sumie trochę mi się to podobało. Znaczy zresztą zrobiłem mu film dlatego, że mi się to podobało. No to co, zwinęliśmy nasze obozowisko.
I czas lecieć w góry.
W poszukiwaniu nowej przygody.
Tak, było bardzo fajnie. Poranek obudził nas przepięknym słońcem. Te góry rysują się wspaniale. Czego chcieć więcej? Nocka też. No było trochę zimno. A jeszcze trzeba bagażnik zapiąć. Nie bagażnik, tylko namiot. Także poleżeć na hamaku, pobiwakować. Wspaniała rzecz.
Dobra, git, przejdę.
Nie, jest za mgłą trochę.
Czemu?
Taki jest obiektyw, nakładka, nie?
No dobra, ziomuś, co robimy?
Kuba stwierdził, że ta miejscówka jest niedobra. I zaraz zobaczycie, jaką dobrą miejscówkę wybrał. Małe wyzwanie, ale co to dla nas? Damy radę. Żeby nie było za nudno, bo dzisiaj dzień spędziliśmy na jeżdżeniu. Ja trochę na odpoczywaniu, bo coś temperatura mnie złapała, ale coś się musi dziać. No to jedziemy. Kuba chciał po prostu zobaczyć Tatry, bo tutaj był za słaby widok na Tatry. Pokaż, jaki był widok.
<laughs> Widoku brak. Jest to
Ale dobra, widoki faktycznie robią się fajne. A tutaj no ta hopka to jest spora.
<laughs> Lecisz, wariacie.
A jak tam skręcić później w lewo, czy co tam jest?
Ale sobie czarnucha do kręcenia. Jeden mu zrezygnował. Ja już wiem, dlaczego on mnie wziął na tą wyprawę. Bo nie miał czarnucha do kręcenia swoich vlogasków na YouTubka.
Lewo, lewo!
Stroma ta górka była nawet, nie?
Nie wiem, wjechałeś na lajcie.
Kuba.
Paka chmura.
Dobra miejscóweczka. Dobrze wynalazłeś miejscówę.
Patrz, jak tam pięknie.
Dziękuję.
W zależności gdzie słońce zaświeci, tam jest pięknie.
Super to wygląda.
Patrz tam.
Pięknie.
Ale wyobraź sobie, że pewnie tam w Wysokich Tatrach jakaś burza jest, nie?
Tak, tak, no tam może być, dokładnie. No. Ciekawe, czy przyjdzie do nas. Wtedy nie przejedziemy już przez wodę. Niestety tego wieczoru plan zmienił się na dobre. Myślałem, że objawy, które dawały się we znaki przez cały dzień, to zwykłe przeziębienie lub niedyspozycja. Zamiast biwaku wieczorem poszedłem spać. Choroba dopadła mnie z zaskoczenia. Cała sobota była walką z samym sobą, a w niedzielę z rana musiałem podjąć trudną decyzję. Ze względu na mój stan zdrowia musieliśmy opuścić wyprawę i wrócić do domu. Kuba spakował obóz i kierował przez ponad 600 kilometrów, bo ja spałem prawie całą drogę, walcząc z chorobą. Chyba nie jestem zły na tę sytuację. To kolejna lekcja, że czasami pomimo najlepszych planów i przygotowań życie rzuca nam wyzwania, których nie możemy przewidzieć. I zupełnie nic nie możemy z tym zrobić. Jedyne co, możemy cieszyć się z tego, co udało nam się doświadczyć i przeżyć. Mam niedosyt i mam nadzieję, że wrócimy na wspólną trasę jak najszybciej.